Dzień dobry. W dzisiejszym filmie będę kontynuował tematykę pracy w programie Python Turtle. Omówię rysowanie figur geometrycznych, takich jak kwadrat, prostokąt, trójkąt równoboczny, trójkąt równoramienny, okrąg. Przedstawię sposób zmiany koloru pisaka, zmiany grubości pisaka, podnoszenie i opuszczenie pisaka, ustalenie koloru tła oraz ustalenie prędkości pracy żółwia. Po zalogowaniu się na platformę wczytujecie tutaj stronę programu online. Po wczytaniu mamy tutaj dwa okna. To czarne okno jest to nasz edytor. Tutaj będziemy wstawiać nasze polecenia, komendy. Białe okno będziemy widzieć wykonywane czynności przez żółwia. I teraz struktura naszego kodu. Pierwsze polecenie mamy import turtle. Jest to wczytywanie bibliotek programu Python Turtle. Drugie, t równa się tart turtle, a więc utworzyliśmy żółwia, który ma na imię T. T. Kolejny wiersz, to co nas interesuje, ustalamy prędkość pracy naszego żółwia. W tej chwili prędkość ustawiana jest na pięć. I kolejne polecenie jest to polecenie przesunięcie żółwia o określoną ilość jednostek kroków. Ja będę używał określenia kroki. Program uruchamiamy za pomocą tutaj przycisku zielonego. Klikamy i tutaj w tej części widzimy wykonaną czynność na podstawie tych poleceń, które są przedstawione tutaj. A więc żółw domyślnie jest ustawiony w lewą stronę poziomo i po uruchomieniu naszego programu narysował linię o długości stu kroków. Tutaj <clears throat> na platformie, jak czytacie lekcję, macie pierwszy punkt: ustawienie koloru linii pisaka. Tutaj przesuwam to polecenie odnośnie przesunięcia naszego żółwia i wstawiamy polecenie kolor. Otwieramy nawias w cudzysłowie, wpisujemy nazwę naszego koloru. Czyścimy ekran, uruchamiamy. Żółwik narysował nam linię o kolorze niebieskim. Tutaj macie adres strony internetowej, po wczytaniu której Mamy dostęp do stu czterdziestu kolorów w języku angielskim. Tutaj możemy sobie skopiować nazwę koloru i wstawić tutaj w tym polu. Czyścimy ekran, uruchamiamy i jak widzicie, już mamy narysowaną linię tym kolorem, który sobie tutaj wybraliśmy z listy. Na przykład tutaj mamy kolejny. Wstawiamy tutaj w to pole, czyścimy ekran, uruchamiamy i mamy narysowaną już linię kolejnym kolorem. Kolejny temat, czy problem, ustawienie grubości pisaka. Grubość pisaka ustawiamy za pomocą polecenia pen size. W tej chwili mamy ustawioną grubość pisaka na cztery. Uruchamiamy polecenie. Jak widzicie, już linia jest grubsza, ma inny rozmiar. Zrobimy sobie może czternaście, zobaczymy, czy pójdzie. Mamy linię o grubości czternaście. Wrócimy do jedynki. Wykonywanie poleceń możemy robić, yy, to znaczy możemy na przykład przerywać tutaj, wyczyścić ekran i uruchomić od nowa. I mamy w tej chwili już ustawiony kolor i grubość pisaka. Teraz ustawimy sobie kolor tła. Tutaj mamy już przygotowany zestaw poleceń razem z komentarzem. To znaczy robimy kontrol A, kontrol V. Komentarz informuje nas o tym, co dzieje się w danym wierszu. To znaczy, za co odpowiedzialne są polecenia w danym wierszu. A więc mamy tutaj wczytywanie bibliotek i tak dalej, i tak dalej. Uruchamiamy polecenie. Mamy narysowaną linię i zobaczcie, zmieniło nam się również tło. Przedtem tło było białe. Tu może sobie wybierzemy tutaj, wklejamy sobie tu w to miejsce, uruchamiamy. Jak widzicie, już mamy zmienione tło naszej pracy. Kolejny punkt naszej lekcji jest to yy, zakres, wielkość pracy naszego żółwia. Ale tutaj mamy to ustawione pod kątem osi czterdzieści pięć stopni. Tu jeżeli skopiuję te polecenia, i wstawię do naszego programu, a więc kontrol A, kontrol V. Uruchamiamy program, a więc jak widzicie, żółwik rysuje nam linię w danym zakresie, do którego może sobie pozwolić. Tutaj możemy jeszcze troszeczkę kawałeczek pociągnąć, to może z pięć, gdzieś z pięć kroków w górę, tutaj. A więc jak w ogóle żółwik nasz porusza się na, w tym programie? Przede wszystkim on ma taką samą oś jak w matematyce. A więc mamy oś X i Y. Tutaj mamy oś X, tutaj Y. W tej ćwiartce wszystkie wartości są dodatnie. To znaczy, jak będziemy podawać lokalizację żółwia, w nawiasie z poleceniem danej lokalizacji podajemy wartość sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt. W tej ćwiartce X jest ujemny, ponieważ tutaj jest zero, idziemy w lewą stronę, wszystkie wartości X są ujemne, natomiast tutaj Y jeszcze jest dodatni. A więc w nawiasie mamy minus sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt. W tej ćwiartce X i Y są ujemne, a więc tutaj będziemy mieli minus sto pięćdziesiąt, minus sto pięćdziesiąt. W tej ćwiartce, jeżeli na przykład byśmy, wyobraźmy sobie, to było sto, jednostka sto pięćdziesiąt, to tutaj piszemy tak. X ma wartość dodatnią, ma sto pięćdziesiąt, Y ma wartość ujemną, minus sto pięćdziesiąt. Także tutaj za pomocą tych poleceń sprawdziliśmy sobie zasięg naszego pola pod względem kąta czterdzieści pięć stopni. Teraz przejdziemy do rysowania prostokąta. Kopiujemy sobie to, ten zestaw poleceń, wstawiam do programu i teraz co mamy tutaj za polecenia? Mamy pierwszy tutaj biblioteka, tutaj utworzenie ekranu rysowania, tutaj nasz żółwik, dajemy mu imię. Natomiast tutaj mamy pierwsze polecenie przemieszczenia, a więc tutaj w tym poleceniu żółwik idzie w prawą stronę na sto pięćdziesiąt kroków. Następnie obraca się o kąt dziewięćdziesiąt stopni, kieruje się w górę i przechodzi siedemdziesiąt pięć kroków w górę.
Ponownie mamy kąt dziewięćdziesiąt stopni. Obraca się tutaj w lewą stronę. Idzie o sto pięćdziesiąt stopni w lewą stronę. Obraca się o kąt dziewięćdziesiąt stopni, kieruje się w dół i wykonuje ostatnie polecenie. Idzie siedemdziesiąt pięć kroków w dół. Po kliknięciu żółwik narysował nam prostokąt. Tutaj obrót mamy za pomocą polecenia left. I tu w nawiasie podajemy wielkość, o jaką ma obrócić nam się nasz żółwik. Tutaj z dziewięćdziesięciu stopni może zrobimy sobie czterdzieści pięć stopni i zobaczymy, jak teraz to wyjdzie. Czy on narysuje nam prostokąt. Nie narysował, dlatego że tutaj w tym miejscu zmieniliśmy parametr na czterdzieści pięć. Tu muszę przesunąć się tutaj. O, tu. Teraz chciałbym dokończyć na przykład ten prostokąt, a więc mogę tutaj to sobie skopiować, wkleić tutaj. Yy, tak, tutaj musimy teraz zmienić parametry na sto pięćdziesiąt i powinno być ok. Sprawdzamy i mamy. A więc tutaj mamy prostokąt pod kątem, który obrócony jest o czterdzieści pięć stopni, ponieważ tutaj zmieniliśmy parametr. Kolejny element jest to rysowanie kwadratu. Tutaj mamy polecenia do naszego kwadratu. kontrol A, zaznaczamy wszystko, kontrol V wklejamy, naciskamy odtwarzanie i mamy narysowany kwadrat. Tak samo jak poprzednio, tylko w tym przypadku ze względu na to, że kwadrat ma wszystkie boki równe, tutaj podajemy jednakowej wielkości, yy, jaką ma, jakie ma przesunąć się nasz żółwik. A więc nasz kwadrat ma bok sto pięćdziesiąt. Kolejny temat, tutaj już przejdziemy do narysowania trójkąta równobocznego. Tutaj narysowałem taki układ, który pozwoli nam omówić tematykę związaną z rysowaniem naszego trójkąta. Jak mówiłem, żółwik przy uruchomieniu programu, na samym początku, jest skierowany w prawą stronę. Teraz, żeby narysować trójkąt równoboczny, musimy go obrócić, a więc musimy go skierować w górę, w górę o kąt sześćdziesiąt stopni. Musimy go obrócić w lewą stronę, żeby on z tego punktu, jak będzie na przykład tutaj, mógł narysować tutaj ten bok. Oczywiście możemy zrobić tutaj y, poziomo, potem tu i tutaj, obojętnie. Czy będzie tego, ten trójkąt będziemy rysować za pomocą polecenia idź w prawo, obróć się o sześćdziesiąt, o odpowiednią wartość kąta, idź w lewą stronę, obróć się o kąt i idź w dół i skończyłeś rysowanie trójkąta równobocznego. Możemy również ten trójkąt narysować w ten sposób, że z tej pozycji kierujemy żółwia w górę, obracamy go w lewą stronę o kąt sześćdziesiąt stopni, dajemy polecenie tutaj, żeby narysował ten jeden bok. Następnie ma obrócić się o określoną wartość w prawą stronę lub w lewą stronę, obojętnie możemy po prostu wydać mu dane y, polecenie obrotu o dany kąt. Obojętnie, czy to będzie w lewą stronę, czy w prawą stronę. Tutaj mamy polecenia do narysowania trójkąta. kontrol A, kontrol V. Uruchamiamy i proszę bardzo, żółwik nam narysował. Jeszcze raz. A więc mamy tutaj za pomocą tych poleceń narysowany trójkąt równoboczny. Kolejny układ jest to trójkąt równoramienny. A więc trójkąt równoramienny ma dwa boki równe i tutaj mamy zestaw poleceń. Uruchamiamy. Mamy narysowany trójkąt równoboczny. Tutaj mamy polecenie Go to minus pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt. To znaczy żółwik, rysując trójkąt równoramienny, ma przejść w określone miejsce, ponieważ tutaj podaliśmy polecenie również P U. Podnieść pisak. Przejdź do punktu minus pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt. Tutaj mamy polecenie P D. Opuść pisak. Następnie żółw ma obrócić się o kąt siedemdziesiąt stopni. Ma iść o sto pięćdziesiąt kroków. Teraz ja tutaj wykorzystałem tylko polecenie obrotu w lewą stronę. Ma obrócić się o minus sto czterdzieści stopni. Ma pójść o sto pięćdziesiąt kroków. Następnie ma obrócić się o minus sto dziesięć stopni i ma przejść o sto kroków. A więc te sto pięćdziesiąt to jest długość tego ramienia i tego ramienia. sto jest to podstawa naszego trójkąta. A więc ten układ poleceń daje nam możliwość narysowania trójkąta równoramiennego. I teraz tutaj mamy polecenie P U i mamy nawias otwarty i zamknięty, w środku jest pusty. To jest polecenie podniesienia pisaka. Tutaj mamy go to. Tu podajemy lokalizację naszego du-, yy, duszka, yy, żółwia, gdzie żółw ma przejść w odniesieniu do tej lokalizacji, którą tutaj omawiałem poprzednio. A więc mamy tutaj osie i podajemy lokalizację. Jeżeli było w poleceniu minus pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt, to żółwik ma, wczyta nam się gdzieś tutaj w tej ćwiartce. A więc w ten sposób wydajemy polecenia do narysowania naszego trójkąta. Teraz chcemy narysować okrąg. Kopiujemy polecenie, kontrol A, kontrol V, uruchamiamy. W tej chwili żółwik narysował nam okrąg o promieniu sto dwadzieścia. Jeżeli zmienię na dwieście dwadzieścia, to okazuje się, że żółwik wyszedł nam poza ekran, ale narysował nam okrąg, wychodząc poza nasz ekran, poza lokalizację. Jeżeli ja teraz zamiast dwieście zrobię dwadzieścia, to ten okrąg będzie mniejszy.
Polecenie do rysowania okręgu podajemy za pomocą polecenia circle. Tutaj dwadzieścia jest to promień, a więc tu na środku mamy punkt oś i od tego punktu żółwik rysuje linię w odległości dwudziestu kroków od środka okręgu. Kolejna tematyka to jest ustawiamy grubość pisaka przy rysowaniu okręgu. Wracamy do programu, kontrol A, kontrol V. Teraz zmieniliśmy grubość linii. Uruchamiamy program i ustaliliśmy, że żółwik ma narysować nam okrąg za pomocą polecenia t.pensize linią o grubości sześciu kroków, można powiedzieć. Kolejne, o, pomyłka. Kolejny zestaw poleceń. Tutaj zmienimy sobie również kolor linii. A więc tak, tutaj mamy wczytywanie bibliotek. Tutaj utworzyliśmy żółwia o imieniu T. Teraz tu mamy grubość linii, która wynosi sześć. Tutaj mamy kolor linii, a tutaj mamy promień. Uruchamiamy i mamy narysowany okrąg o promieniu sto dwadzieścia kroków, kolor pomarańczowy z odcieniem jakimś tam. Następnie linia jest grubości sześciu. Także tutaj mamy to wszystko zebrane. A więc omówiliśmy sobie tematykę związaną z, z kolorem linii, z grubością, zmieniliśmy kolor tła, następnie sprawdziliśmy zasięg pod względem linii pod kątem czterdziestu pięciu stopni, to znaczy tutaj do narożników, ze środka ekranu do narożników, jaki jest zakres. Następnie dowiedzieliście się, jaki układ osi jest w tym programie.
Tutaj narysowaliśmy sobie prostokąt, kwadrat. Omówiliśmy zasadę obracania żółwika o kąt, żeby żółw narysował na daną figurę. Tutaj musimy po prostu, jeżeli będziemy jakąś inną figurę rysować, to wtedy musimy wziąć sobie to rozrysować, wziąć kalkulator, obliczyć, o jaką wartość kąta musi żółwik nam się obrócić. Następnie tutaj mamy obrót żółwika w lewą stronę, wykorzystując polecenie obrotu w lewą stronę. Tutaj mamy trójkąt równoramienny, tutaj mamy okrąg. Tutaj zmieniliśmy polecenia, yy, wprowadziliśmy polecenie odnośnie grubości linii, a tutaj jeszcze wprowadziliśmy yy, polecenie co do koloru linii. A więc mamy tak, tutaj utworzenie żółwia, tu mamy grubość linii, tutaj mamy kolor linii, tutaj mamy promień. Jeszcze możemy ustalić szybkość pracy naszego żółwia. Mamy polecenie speed. Tu mamy trzydzieści, uruchamiamy i tu możemy sobie zmieniać. Na przykład zrobimy sobie jedynkę i żółwik wykonuje naszą pracę z prędkością jeden. Mamy narysowany rysunek. Jeżeli tu zrobimy sobie na przykład czterdzieści, dziewięćdziesiąt, mamy. A więc w ten sposób możemy zedytować sobie parametry pracy naszego żółwia. Mam nadzieję, że ten film przyda Wam się w pracy i że skorzystaliście tutaj z informacji właśnie związanych z tym, jak rysować w programie Python Turtle figury geometryczne, jak zmienić pisak, jak podnieść, opuścić pisak, gdzie, w jaki, za pomocą jakiego polecenia yy, przedać określoną lokalizację do przejścia naszego żółwika względem osi. Serdecznie zapraszam na kolejne filmy i również do subskrypcji mojego kanału.